Witam Was serdecznie z peruwiańskiej Amazonii. Chciałem tylko powiedzieć tyle, że jakoś ta administracja Trumpa się zajmuje Ukrainą, zajmuje się mnóstwem innych rzeczy, ale Davosem się jeszcze nie zajmują. Ja nie wiem nawet, czy się nimi zajmą, dlatego że agenda trwa dalej. Widzę, że to wszystko było ustawione. Ameryka, jeżeli ktoś coś daruje, to się nie prosi w zamian później pieniędzy. To jest bardzo niehonorowe, niemoralne i brzydkie. Jeżeli popełnili takie błędy, niech więcej ich nie popełniają, ale nie można prosić później coś, za coś, co się podarowało, albo się wypomina. O. Jest bardzo nieetyczne i niemoralne. Chciałbym tylko zaznaczyć, że to wszystko jest gra, ustawka i wiadomo, psy szczekają, karawana idzie dalej. A Trump robi tylko biznesy, bo na tym się zna.